Pole koła stycznego jednocześnie do prostych K i L. I w podpunkcie A mamy podaną prostą K i prostą L, czyli musimy zapisać równanie prostych w postaci kierunkowej, czyli wyznaczamy naszego y. To mamy z pierwszego y jest równe dwa x plus cztery, a z drugiego, z prostej L, y będzie równy dwa x minus sześć. Wyznaczamy odległości między prostymi A razem długości średnicy naszego okręgu, czyli znajdujemy jakiś jeden punkt należący do prostej K, jeśli na przykład x będzie równy jeden, to. No i podstawiamy. Y jest równe dwa razy jeden plus cztery, no to otrzymujemy sześć. I obliczamy prostą K należących punkty A, jeden i sześć, bo takie punkty wzięliśmy za x jedynkę. Czyli mamy D jest równe dwa razy jeden, dodać minus jeden razy sześć, dodać minus sześć. I wszystko dzielimy przez pierwiastek dwa do potęgi drugiej, dodać minus jeden do potęgi drugiej. To jest równe. Mamy dwa minus sześć minus sześć przez pierwiastek cztery plus jeden. I to jest równe minus dziesięć przez pierwiastek z pięciu. Otrzymujemy dziesięć przez pierwiastek z pięciu. Pozbywamy się niewymierności z mianownika, czyli razy pierwiastek z pięciu przez pierwiastek z pięciu. Mamy dziesięć pierwiastków z pięciu przez pięć. Możemy tutaj jeszcze skrócić dwójkę i piątkę, otrzymujemy dwa pierwiastki z pięciu. Czyli skoro D jest długością średnicy okręgu, to promień okręgu R będzie równy pierwiastek z pięciu. Czyli możemy obliczyć nasze pole. To jest pi razy pierwiastek z pięciu do potęgi drugiej. Mamy pięć pi. W punkcie B mamy już podstawione do postaci y trzy x plus sześć, a nasza prosta L to jest trzy czwarte x minus trzynaście drugich. Czyli zapisujemy równania prostych w postaci ogólnej. No to pierwsza nasza prosta K to będzie minus trzy czwarte x dodać y, odjąć sześć jest równe zero i prosta L to będą minus trzy czwarte x dodać y, dodać trzynaście drugich jest równe zero.
Zauważmy, że prosta K i prosta L są względem siebie równoległe. Zatem odległość między tymi prostymi jest równa średnicy okręgu, który jest styczny do obu prostych. Musimy wyznaczyć odległość między prostymi, a zarazem długością średnicy okręgu. Czyli do prostej K będzie należał jakiś tam punkt, na przykład A, i to będzie cztery i dziewięć. No i podstawiamy do naszej długości. Czyli mamy minus trzy czwarte razy cztery, dodać jeden razy dziewięć, dodać trzynaście drugich. Dzielimy to wszystko przez pierwiastek minus trzy czwarte do potęgi drugiej, dodać jeden do potęgi drugiej. W liczniku mamy minus trzy plus dziewięć plus trzynaście drugich przez pierwiastek dziewięć przez szesnaście dodać jeden. W naszym liczniku teraz obliczamy, czyli mamy dwadzieścia pięć drugich, podzielić przez pierwiastek dwadzieścia pięć szesnastych i to jest równe dwadzieścia pięć drugich przez pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć, pierwiastek z szesnastu to cztery. Możemy pomnożyć przez odwrotność mianownika, przypisujemy licznik razy, odwracamy nasz mianownik. Skracamy sobie co damy radę i otrzymujemy dziesięć, czyli możemy obliczyć pole naszego koła. Czyli pole to będzie pi razy pięć do potęgi drugiej, czyli mamy dwadzieścia pięć pi. No bo skoro D jest długością średnicy okręgu, to promień okręgu R jest połową tego, czyli nasza R było równe pięć, dlatego podstawiliśmy piątkę.